Rallyshop.pl, ekstrafelgi.pl. Mariusz, wczoraj pechowo, a dzisiaj w końcu na podium Mistrzostw Polski.
Tak, nie wiem. Nie marzyłem o tym, bo dzisiaj na pierwszym podjeździe sprzęgło spaliłem na starcie treningowym, więc też odpadł mi jeden podjazd, żeby w końcu zapoznać się z tą wspaniałą trasą. No i zostały mi dwa podjazdy wyścigowe. Pierwszy pojechałem z takim średnim czasem, ale na szczęście coś nade mną czuwa i spadł deszcz i to mi dużo na pewno pomogło.
Całe dzisiejsze zawody poszły bardzo sprawnie, no i fajna rywalizacja.
Przepiękna rywalizacja. Tu trzeba było być po prostu. Na pewno organizator miał jakieś problemy z tą ilością zawodników, ale tak jak wspomniałem, dzisiejszy dzień był rewelacyjnie płynnie, można powiedzieć. Ale jeżeli jakbyśmy mieli porównać zawody na Słowacji, poziom zawodów na Słowacji, poziom zawodów w Polsce, to musimy pochwalić, że jesteśmy pierwsi, jesteśmy lepsi.
Mariusz, wracasz do tej walki o kolejny tytuł.
Mam nadzieję, powiem szczerze, bo rzecz, która nam się wczoraj stała, zatarła się pompa olejowa. To faktycznie szczęście, dzięki tym wlotom wyleciał tędy mi olej i się kapnąłem, że jadę bez oleju i uratowałem motor, bo dzisiaj bym pewnie z tobą chodził z kamerą i robił zdjęcia.
Całe podsumowanie weekendu.
Generalnie powiem udane. Świetna trasa, naprawdę świetna trasa. Trasę mają świetną po prostu. Chcielibyśmy mieć na pewno w Polsce taką trasę.